Rok 2026 przynosi kolejną potężną ewolucję w świecie maszyn rolniczych, a Ursus 897690 staje się symbolem nowoczesnej siły, precyzji oraz niezawodności w najtrudniejszych warunkach pracy. Ten imponujący ciągnik został zaprojektowany z myślą o rolnikach, którzy oczekują maksymalnej wydajności, komfortu oraz technologii przyszłości zamkniętej w solidnej, stalowej konstrukcji. Już na pierwszy rzut oka widać, że mamy do czynienia z maszyną klasy premium, której agresywna, ale jednocześnie elegancka linia nadwozia podkreśla jej ogromny potencjał roboczy. Sercem Ursusa 897690 jest nowoczesna jednostka napędowa o wysokiej mocy, stworzona do pracy pod ekstremalnym obciążeniem przez długie godziny bez utraty wydajności. Silnik został zoptymalizowany pod kątem niskiego spalania, co pozwala znacząco obniżyć koszty eksploatacji przy jednoczesnym zachowaniu maksymalnej siły uciągu. Zaawansowany układ wtryskowy oraz inteligentne zarządzanie mocą sprawiają, że ciągnik płynnie dostosowuje swoje osiągi do aktualnych potrzeb pracy w polu, transporcie czy podczas pracy z ciężkim osprzętem. Skrzynia biegów w modelu 897690 to technologiczne arcydzieło, które umożliwia niezwykle płynną zmianę przełożeń nawet pod dużym obciążeniem. Operator ma do dyspozycji szeroki zakres prędkości roboczych, co pozwala idealnie dopasować tempo pracy do rodzaju wykonywanego zadania. System automatycznego doboru przełożeń znacząco odciąża kierowcę i zwiększa efektywność pracy, szczególnie podczas wielogodzinnych operacji polowych. Układ hydrauliczny został zaprojektowany z myślą o obsłudze najbardziej wymagających narzędzi rolniczych. Wysoka wydajność pomp oraz precyzyjne sterowanie elektroniczne umożliwiają jednoczesną pracę wielu sekcji hydraulicznych bez spadków mocy. Dzięki temu Ursus 897690 doskonale radzi sobie z nowoczesnymi agregatami uprawowymi, siewnikami czy pługami wieloskibowymi, gwarantując stabilność i dokładność pracy. Kabina operatora to przestrzeń, w której komfort spotyka się z technologią. Zastosowano panoramiczne przeszklenia zapewniające doskonałą widoczność we wszystkich kierunkach, co znacząco poprawia bezpieczeństwo oraz precyzję manewrowania. Fotel pneumatyczny z wielostopniową regulacją, amortyzowana kabina oraz zaawansowany system redukcji hałasu sprawiają, że nawet wielogodzinna praca nie powoduje zmęczenia operatora. Centralny panel sterowania wyposażono w dotykowy wyświetlacz nowej generacji, który integruje wszystkie kluczowe funkcje maszyny. Operator może monitorować parametry pracy silnika, zużycie paliwa, ustawienia hydrauliki czy prowadzenie równoległe GPS. System rolnictwa precyzyjnego umożliwia pracę z dokładnością do kilku centymetrów, co przekłada się na oszczędność paliwa, nawozów oraz czasu.
Ursus 897690 został również wyposażony w inteligentne systemy bezpieczeństwa. Elektroniczna kontrola stabilności, monitoring ciśnienia w oponach oraz automatyczne systemy hamowania zwiększają bezpieczeństwo zarówno w rezultat pracy w polu, jak i podczas transportu drogowego. Mocne osie, wzmocniona rama oraz napęd na cztery koła z blokadą mechanizmów różnicowych gwarantują doskonałą trakcję nawet w błotnistym lub nierównym terenie. Projektanci zadbali także o łatwość serwisowania. Kluczowe podzespoły są łatwo dostępne, a system diagnostyki pokładowej w czasie rzeczywistym informuje o konieczności przeglądów lub ewentualnych usterkach. To znacząco skraca czas przestojów i pozwala utrzymać ciągnik w maksymalnej gotowości do pracy przez cały sezon. W kwestii designu Ursus 897690 łączy tradycję marki z nowoczesnością. Charakterystyczne detale stylistyczne nawiązują do legendarnych modeli Ursusa, jednocześnie wprowadzając futurystyczne oświetlenie LED, aerodynamiczną maskę oraz dynamiczne linie nadwozia. Całość tworzy wizerunek maszyny silnej, prestiżowej i gotowej na wyzwania rolnictwa XXI wieku. Ten model powstał z myślą o dużych gospodarstwach oraz firmach usługowych, gdzie liczy się niezawodność, moc i technologia. Ursus 897690 nie jest tylko ciągnikiem, to kompleksowe centrum dowodzenia pracami polowymi, które zwiększa wydajność, redukuje koszty i podnosi komfort pracy operatora na zupełnie nowy poziom. Rok 2026 zapisuje się więc jako kolejny ważny rozdział w historii polskiej mechanizacji rolnictwa, a Ursus 897690 staje się jego dumnym symbolem, łącząc wieloletnią tradycję z wizją przyszłości, w której inteligentne maszyny wspierają rolników w budowaniu jeszcze bardziej efektywnego i zrównoważonego rolnictwa.